Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich w kolejnym odcinku Duchowego Przewodnika. W naszym ostatnim spotkaniu poruszyliśmy temat roztropności, a dokładnie powiedzieliśmy, co to znaczy czynić za dużo. W dzisiejszym spotkaniu będziemy kontynuowali nasze rozważania na temat roztropności i powiemy, co to znaczy czynić za mało. Zapraszam już wszystkich do wspólnego oglądania kolejnego odcinka Duchowego Przewodnika. Drugim biegunem nieroztropności jest czynić za mało, za mało dla Boga, za mało w stosunku do łaski nam udzielonej. Zdaje się ludziom niekiedy, że w swoim życiu duchowym osiągnęli już wszystko, czego pragnęli, że wznieśli się już na taki poziom, że już wyżej się wspinać po prostu nie da. Zapominają, że Bóg jest ich Panem, a nie oni sami i że ich obowiązkiem jest dążyć za natchnieniem łaski, gdziekolwiek ona ich poprowadzi. Poza tym, jeśli można mówić o stałych poziomach w życiu duchowym, to raczej mówimy o nich stosunkowo rzadko. Zazwyczaj jest tak, że w życiu duchowym polega ono na pewnym wznoszeniu się lub na obniżaniu, na zdążaniu naprzód lub po prostu cofaniu się. Gdzie nie ma miejsca starania o pierwsze miejsce, tam zazwyczaj opada się na ostatnie. Całe więc zagadnienie streszcza się w tym, czego chce Bóg, a nie czego my. Jakaż bowiem nieroztropność może być większa, aniżeli chcieć się wyłamać spod woli Boga lub swoją wolę Bogu narzucać. Jeżeli chcemy ćwiczyć się w cnocie roztropności, powinniśmy robić to w sposób mądry. Mianowicie są ludzie, można powiedzieć, tego świata, którzy ochotniej słuchaliby głosu rozwagi powściągającej tych, którzy idą za daleko w swoim życiu duchowym.
I chętnie zostaliby zwolennikami świętego Antoniego, gdy ten wynosił roztropność nade wszystko w życiu, spośród wszystkich innych cnót. Ale jednocześnie budzi się w nich złość, gdy roztropność świętego Antoniego zaczyna w jakiś sposób strofować ich opieszałość. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego akurat takie emocje powstają w człowieku? To właśnie wynika z tego, że tacy ludzie źle rozumieją roztropność, a właściwie roztropność dla nich staje się tak naprawdę nieroztropnością, która polega na tym, że względem Pana Boga nie chcą dać tyle, ile Pan Bóg od nich żąda. I ta roztropność polegająca na sprzecznym z wolą Bożą skąpstwie, możemy ją porównać do takiej wygody i do takiego sprytnego omijania Pana Boga, gdy Jego żądania zaczynają być niewygodne dla ich codziennego życia. I ludzie tego pokroju bywają nieczuli na Boże natchnienia, przeczuwają w nich wyższe wezwanie, a jednak zamykają przed nim swoje serce. Nie chcą ich znać, gdyż obawiają się, że Bóg czegoś od nich zażąda. Innym wyrazem nieroztropności jest oparcie swego postępowania na zasadach, które uważaliśmy za bezpieczne i upieranie się przy nich, choć obecnie widzimy już, że nie są one najlepsze oraz czujemy, że Bóg nas zachęca do wznioślejszego sposobu postępowania. W tym bowiem wypadku obrane przez nas zasady, choć istotnie mogły być kiedyś bezpieczne, obecnie bezpiecznymi już nie są. Stają się nierozważne, samowolne, lekkomyślne, a niekiedy wprost graniczące z oziębłością. Tak niekiedy w pożyciu towarzyskim okazujemy dziwną ustępliwość, a nie dla miłości bliźniego, lecz dla własnego spokoju, nie ujmując się za Bogiem, byle nie narazić się światu. Nasze wzniosłe zasady gdzieś się ulatniają, pozostawiając Boga zamiast okupu w ręku nieprzyjaciół. Czasem dołącza się krok następny, niepostrzeżenie, tak niepostrzeżenie, że obrazilibyśmy się, gdyby nam ktoś to zarzucił. Dochodzi do tego, że główną naszą regułą staje się własna wygoda i dobre mniemanie u ludzi, zamiast woli Boga i zasad Ewangelii.
Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie kolejnego odcinka Duchowego Przewodnika. Jeżeli materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami, które publikujemy na naszym kanale, to kliknijcie w dzwoneczek. Zachęcam również do subskrybowania kanału Katolickiej Telewizji Serbinów. Do zobaczenia już w następnym odcinku Duchowego Przewodnika. Szczęść Boże!